Ja się nie przygotowywałem, tak?
Dasz radę.
Pewnie, że dam.
Nie pękaj.
Ale nie, to są fajne rzeczy, naprawdę cenne rzeczy i ja się chciałem też z wami podzielić o tym. I będę mówił troszkę <clears throat> o rzeczach swojego życia. Troszkę wspominał um, moją przeszłość i moją rodzinę. Trochę mówił o intymnych rzeczach. Ale to też tylko po to, bo tą modlitwę, którą miałem, ja modliłem się o te rzeczy i chcę wam je pokazać też, żeby to zobrazować wam, może odniesiecie też do swojego życia pewne rzeczy, które wpłynęły na zranienie, na, na to, że e, żyłem w, w strachu, w lęku, w takich rzeczach funkcjonowałem. E, ale zanim, zanim do tego przejdę, to chcę wam... E, Chcę, żebyście mieli otwarte serca, kiedy tego słuchacie wszystkiego, kiedy mówi e, Agnieszka z Rafałem, Ula i tutaj, żebyście, e, jeżeli jest jakaś postawa w tobie, może mówisz, a to na pewno nie to, to nie, to nie tak nie działa i to chciałbym, żebyś zmienił swoją postawę, po prostu miej, miejcie otwarte serca, bo e, i słuchajcie Ducha Świętego, co chcę, co chcę wam powiedzieć, e, bo to są ważne rzeczy i e, Agnieszka i Rafał widzą tego owoce w swoim życiu, ja też widzę, jest tego owoc, nie? I czasami nie musisz do końca tego rozumieć wszystkiego. Nie musisz rozumieć. Bóg mówi w swoim słowie, że pewne rzeczy są dla nas odkryte, a niektóre zakryte, bo są dla Niego. Wiecie, jest taki psalm sto czterdzieści siedem, trzy i, i Biblia tak mówi. E, e, słowo uzdrawia tych, których serce jest złamane i zawiązuje ich rany.
Amen.
Amen.
I to dotyczy właśnie tego uzdrowienia, że Bóg e, uzdrawia złamane serca, że On zawiązuje rany. I wyobraźcie sobie taki, taki też obraz, kiedy człowiek łamie rękę, nie? To lekarz musi ją opatrzyć, zabezpieczyć, czyli zawiązać rany. I, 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 i nie dochodzi od razu do uzdrowienia. Jest to proces też. I to, i to jest właśnie to, to jest taki obraz tego, co Bóg chce robić w naszym życiu. E, I uzdrawiać rzeczy naszego życia, naszych zranień. E, rzecz, wiecie, jest, mamy przed, za sobą przeszłość, e, która też się odbiła na nas też. E, wielu z nas e, wychowywało się w dysfunkcyjnych rodzinach. Tak naprawdę wielu z nas nie miało ojców, czy, czy, czy na przykład mam, nie?
Wiecie, dzisiaj to słowo, um, bo często my tak myślimy, że to słowo, kto jest w Chrystusie, ten nowym jest stworzenie, stare przeminęło, to wszystko stało się nowe. Ale to jest, tak, stare przeminęło, ale dzisiaj miałem taki obraz, że Bóg mi pokazał, jak czytałem słowo i że mamy na sobie taki plecak, wielki plecak ciężarów, które Bóg chce wziąć i uzdrawiać. Że to jest moment wtedy, kiedy, że stare przeminęło, to wszystko stało się nowe, że ty daj, wtedy Bóg może przyjść i zacząć cię uzdrawiać. I, i, i ściągać te rzeczy z plecaka. Chodź, jeszcze to, jeszcze tamto. I tak jak mówię, że wiele rzeczy w naszym życiu się, się wydarzyło i jeszcze co chciałem dodać, że e, Biblia mówi, wyznawajcie grzechy jedni drugim. I m- <laughs> musimy e, mieć tego e, objawienie, bo często czasami jak grzechy jedni drugim wyznawać. Biblia mówi, że mamy nosić brzemiona nawzajem, tak? Że tak wypełnimy zakon Chrystusowy. I dlaczego też Rafał i Agnieszka się modlą? E, jest takie fajne słowo, to jest w Efezjan pięć czternaście. Wszystko bowiem, co się ujawnia, jest światłem. Dlatego powiedziano, obudź się, który śpisz i powstań z martwych, a zajaśnieje ci Chrystus. Wszystko, co się ujawnia, jest światłem. I kiedy razem z Kościołem stajemy i wyznajemy te rzeczy, rzeczy i modlimy się o te rzeczy z przeszłości, to są one wyznawane światu, to co dzisiaj Ula mówiła. I to, to, to jakby nie ma już mocy nad tobą, nie? Te rzeczy. Dobrze, powiem trochę o swoim życiu. E, może tak. Jak się nawró- nawróciłem, e, Bóg uwolnił mnie z wielu rzeczy. E, ja będę też mówił o swoim życiu, e, co robiłem troszkę, e, ale Bóg mnie uwolnił z wielu rzeczy, zabrał mi nałogi, w ogóle moje myślenie całkowicie się zmieniło. Ja miałem takie nawrócenie bardzo radykalne. E, moje życie zaczęło się zmieniać. Potem zostałem ochrzczony w Duchu Świętym, miałem chrzest. Ale po pewnym czasie za- zacząłem zauważać w swoim życiu takie rzeczy, jak, które mnie blokowały w, w wzroście, wzroście, w, w zrozumieniu Boga, tak jak lęk i strach. Ja wiele rzeczy chciałem na przykład y, dzielić się, mówić, a na przykład y, ogarniał mnie strach i lęk. Albo mm, często chodziłem w, w potępieniu, potępianiu siebie, osądzaniu, a bo może y, często miałem takie myśli, kto co o mnie pomyśli. Wiecie, to są, pochodzą rzeczy ze zranienia, to są rzeczy z naszej przeszłości.
Ja zac- zacząłem zauważać i też e, Rafał, Agnieszka też mówili o tym, rozmawiałem z nimi i oni też zaczęli, też widzieli te rzeczy i widzieli, że te rzeczy blokują mnie. I ja kiedyś, jak się nawróciłem, ja zacząłem też y, słuchać też y, o przekleństwie y, Derka Prince'a, Błogosławieństwo czy przekleństwo. E, też Jacka Frosta czytałem książki. I wiecie, ja, ja miałem też modlitwę samemu o to, ale jakby jak, jak sam się modliłem, to nie było to. Czułem, że to nie to, nie? Że ja potrzebowałem się z kimś spotkać, nie? Z Kościołem. Żeby stanąć razem z kimś, wyznać te rzeczy i jakby przy świadkach, nie? I jak wyglądało? To ta modlitwa wyglądała tak, że po prostu to jest tak, jak, jak nazywam, całościowa modlitwa z, swego życia. Po prostu ja zrobiłem sobie y, taką mapkę, że zadzwoniłem do mamy też. Mówiłem o tych rzeczach. Mam, y, żeby zbadała y, rzeczy, opowiedziała mi troszkę o rodzinie, jak wyglądało nasze dzieciństwo. Bo też tu jest mowa, mówimy o przekleństwie. Y, Biblia mówi, że Bóg, y, przeczytam wam te słowo. To jest czwartej Mojżeszowej czternaście osiemnaście. Pan nierychły do gniewu i bardzo łaskawy, prze, przebacza winę i występy, choć nie pozostawia bez kary, lecz za winę ojców nawiedza synów do trzeciego i do czwartego pokolenia. Jest tu mowa o przekleństwie, które mogą być wypowiedzane do naszego życia, przekleństwie przodków, e, które mogą mieć wpływ na naszym życiu i nie, nawet nie wiemy e, czasami, że coś się dzieje w naszym życiu, coś, coś co się powiela e, i dlaczego to jest. A czasami to pochodzi nieraz z dalszego pokolenia, bo jest do trzeciego i czwartego i te rzeczy, dlatego ta modlitwa to jest właśnie uzdrowienie wewnętrzne, rzeczy z przeszłości, zranień i także y, y, stanięcie w miejscu odcięcia pewnych przekleństw w życiu, które może zostały wypowiedziane w twoim życiu. I ja też właśnie y, dzwoniłem do mamy, rozmawiałem z nią, żeby opowiadała o, o swoim życiu, jak wyglądało jej życie, jak wyglądało życie babci, dziadka. Takie rzeczy naprawdę bardzo wnikliwie próbowałem zobaczyć, żeby Duch Święty też modliłem, żeby mi pokazywał rzeczy, o które się modlić mam, które mogą mieć wpływ na moje życie. I w tej modlitwie po prostu była modlitwa, gdzie ja... Tam było przebaczenie, przebaczenie rodzicom. Tam było pokuta z moich, z moich różnych y, y, grzechów, które y, czułem, że miałem to zrobić po prostu, okej? I chciałbym wam trochę opowiedzieć o, o moim życiu, bo moja y, rodzina, wielu z nas, jak wiecie, że wychowaliśmy się w dysfunkcyjnych rodzinach. Moja, moja rodzina była dysfunkcyjna z tego powodu, że y, <clears throat> mój tata był alkoholikiem.
E, I jakby od dzieciństwa wzrastaliśmy w strachu i w lęku. Mój tata zawsze przychodził, e, zawsze już go słyszałem e, na schodach, bo się tłukł po całych schodach, bo nie mógł iść. I to wpływało na, to w, ja byłem pełny strachu, co będzie. Moja mama walczyła. Przez całe dzieciństwo moja mama po prostu toczyła walki z moim ojcem. E, I po prostu wiele rzeczy, jak tata przychodził, wypowiadał nad naszym życiem. Wiele przekleństwa, wiele, wiele nas y, y, wypowiadał rzeczy trudnych do naszego życia. Ja wam przedstawiam tam niektóre, niektóre fragmenty z mojego życia, o które się modliłem też. Nie, nie wszystkie, ale kilka takich. Chcę wam na przykład też, kiedy, kiedy byłem mały, kiedy miałem pół roku, wujek mnie bawił i, i spadłem i złamałem nogę, nie? I, to, i, to, i byłem w szpitalu przez miesiąc i to był stan wojenny, gdzie moja mama nie mogła mnie, mnie, mnie widzieć. I, i takie rzeczy mają wpływ, nawet nie, nawet nie wiemy, ale takie rzeczy, gdzie ja byłem oddzielony od rodziców, nie było bliskości i też mm, mogło się z-, zrodzić odrzucenie, nawet w takim małym dziecku, półrocznym, nie? Nawet w, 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 w ciąży dziecko y, może czuć odrzucenie, poczuć się odrzucone. Mm, takie rzeczy jak y, też moja mama któregoś dnia po prostu nie wytrzymała z tego powodu, że y, tyle było y, y, trudnych sytuacji w naszym życiu, tata wciąż pił i moja mama po prostu, moja mama dopiero teraz mi powiedziała ostatnio, jak przed tą modlitwą, że ona po prostu uciekła, bała się. Ona już nie wytrzymywała i pojechała do Anglii na półtora roku. I wiecie, my wtedy tego nie rozumieliśmy, ale nas, można, nas mogło też powstać myśl, że mama nas zostawiła. Wiecie, to są rzeczy, które wpływają na nasze życie. I to nie jest tak, że się nawracamy i od razu wszystko przechodzi. Czasem potrzebujemy stanąć w modlitwie. Wiecie, też mam brata starszego cztery lata. Brat, zawsze wzrastałem z nim też. Teraz mam bardzo dobrą, mam dobrą relację, ale wcześniej y, brat mnie prześladował w ten sposób, że po prostu zawsze mnie straszył. Też wywoływał lęk. Zawsze miałem walki z nim. Ale tak dużo, dużo, dużo rzeczy było, że gdzie on mnie straszył. Ja byłem lękliwy bardzo. Bardzo się bałem. I to też mogło też, też yy, wywołać, yy, że, że, że odrzu- odrzucenie, nie?
Co ciekawe też, wierzę, że Bóg mi to też pokazał kiedyś w szkole, to też się z wami podzielę. To było, kiedy z Agnieszką rozmawialiśmy pierwszy dzień i sobie rozmawialiśmy o tych rzeczach. Ja przyjechałem do nich i ja im powiedziałem taką sytuację, że było kiedyś w mojej szkole, to było w pierwszej klasie. E, dzieci wariowały, wariowaliśmy i chłopak, który chciał iść do toalety, pani krzyknęła, była zdenerwowana, nie. A mi się chciało siku, siku, <laughs> do toalety.
W szkole to siku, w szkole siku.
I ja się bałem zapytać jej, bo była tak już wkurzona i po prostu sikałem się w klasie. Wiecie, to było, to moja godność po prostu, po prostu została, zostałem ugodzony po prostu. Dzieci się śmiały, wiecie, to też wpływa na nasze życie. Ja myślę, że też przez to, ja byłem bardzo nieśmiałym dzieckiem. W ogóle jak w szkole miałem coś mówić, w ogóle stawać w takim miejscu jak tutaj i coś mówić, to ja zawsze pani jak mi prosiła o odpowiedź czy coś, to ja stałem i głowa w dół i nic. Często dzieci to wykorzystywały później i poprzez takie sytuacje, chcę wam powiedzieć też, że ja zauważyłem teraz też, że poprzez takie sytuacje my jakby wypracujemy sobie formy, takie procesy myślowe, że żeby to zastąpić czymś, to ja potem, bo ja byłem lubiany w klasie podstawowej, ale po prostu, żeby to zastąpić, żeby ludzie mnie lubiali, ja próbowałem zaistnieć poprzez jakieś wygłupianie się tego i takie, takie rzeczy, że, żeby oni mnie akceptowali. To są rzeczy, które sobie wypracowujemy, żeby takie zastępniki. I co ciekawe, wiecie, że na drugi dzień w ogóle wstaję z rana i mój syn przychodzi i mówi, tato, miałem sen. A mówię, jaki sen? On mówi, no byłem w szkole. On mówi, i co? A gdzie byłeś w szkole? Tutaj? On mówi, nie, w Polsce. I, i co się działo? On mówi, no i bardzo mi się chciało. Nie mówił siku, mówił, mówił to drugie. I mówi, że y, y, pani była zła i ten, i ja się w klasie ten.
Ja.
Jest niesamowite, że to, ja to wiedziałem, że to też Bóg mi pokazał. Tak, musisz się skupić na tej przyszłości, bo Bóg chce cię uzdrowić z pewne rzeczy. <clears throat> No i mój tata tak dużo pił, dużo pił i e, w wieku czternastu lat mój tata... E, znaczy było tak, że mój tata dostał udaru mózgu e, i on wyszedł z tego, miał jakiś tam niedowład i przestał pić przez jakiś czas. E, był to rok. Później znowu spróbował szampana i, i znowu wrócił do tego. Do, wrócił do alkoholizmu. E, I był moment, że po prostu któregoś dnia mój tata popełnił samobójstwo. Mój tata się powiesił. I ja byłem przy tym i, i ja go ściągałem w domu. I to wpłynęło też na pewno na moje życie, nie?
Wiecie, i chcę wam powiedzieć o tym, bo wiecie, że mój tata wypowiadał przekleństwo nad swoim życiem? On w całym dzieciństwie nas straszył. Przychodził i straszył i mówił, że, że się powiesi. Brał sznur, pasek, stawał na, na toaletę i mówił o tym, że to zrobi. Wiecie, że nad jego życiem było przekleństwo rodzinne, pokoleniowe? Wiecie, że jego brat też się powiesił wcześniej. Jego ojciec był alkoholikiem. Jego brat był alkoholikiem, on był alkoholikiem. I po prostu któregoś dnia on to zrobił, nie? Ja go uratowałem. On był rok w śpiączce. Moja mama była wtedy nawrócona, chodziła z kościołem i modliła się o niego. Wiecie, w tym, tym wieku, wieku czternastu lat i ja gdzieś tak od czternastego roku życia y, popadłem w narkotyki, brałem wszelkiego rodzaju narkotyki. Y, byłem ogarnięty też pornografią. Dużo było w moim życiu kradzieży, dużo w, w, w moim... E, wyrządziłem krzywdy mojej mamie. Zacząłem poprzez narkotyki, które zacząłem brać, zacząłem tyle rzeczy kraść z domu, wynosić. Wiecie, mówię o tym, bo ja w swoim życiu pokutowałem przed Bogiem, przed innymi. Potrzebowałem tego. Byłem ogarnięty pornografią, e, okultyzm, który stosowałem w życiu. Wiecie, w moim życiu było pragnienie e, i w wielu ludziach jest takie pragnienie, i to jest, y, że chcemy coś ponadnaturalnego. Ja próbowałem jakiejś medytacji, moja mama też i razem z mamą próbowałem medytacji, potem jeszcze jakichś innych medytacji. Z chłopakami wywołaliśmy duchy. Mm. Wiecie, sugerowanie się wszelkimi jakimiś horoskopami, takimi rzeczami. Byłem też u jakiegoś bionergoterapeuty. To są rzeczy, które, wiecie, że okultyzm, poprzez okultyzm w życiu naszym uwalniamy ducha strachu nad naszym życiem. Duch strachu ma dostęp. Wiecie, ja to tak, tak daję ten obraz wam, że są to rzeczy, które Bóg potrzebuje uzdrowić i to nie jest tak, że i, i właśnie w to, to, że tyle było strachu, tyle, tyle było tych, to, że była dysfunkcyjna rodzina, to ja wzrastałem w tej strachu i lęku i, to, i kiedy się nawróciłem, to jeszcze funkcjonowało. I kiedy ja, ja stanąłem też w modlitwie, my, my, my razem stanęliśmy, ja pokutowałem, przebaczałem mojemu ojcu, mojej mamie, mojemu bratu. To była taka modlitwa, wiecie, I pokutowałem z tych wszystkich rzeczy. Ogłaszaliśmy też, yy, że na przykład duch, duch, duch śmierci, który był nad moim ojcem, nie ma, nie ma mocy nad moim życiem. Że to przekleństwo, bo, bo w ten sposób on uwolnił nad moim życiem, mój tata. To już przychodzi z pokolenia na pokolenie, że tak jest. Tak samo też yy, alkoholizm czy coś. I ja wierzę, że czuję dzisiaj, że mm, po tej modlitwie na przykład <laughs> ten strach i lęk się różnie też objawiał, to, że ja, mnie blokowało przed czymś, ale nawet w rozmowach, nawet takie rzeczy jak y, po prostu kiedy rozmawialiśmy na przykład na spotkaniach liderskich, kiedy mieliśmy, to mi po prostu jak rozmawiałem, normalnie coś mi w środku ten y, tak aż skręcało czasami, czasami warga latała. Warga mi latała, bo y, po prostu lęk, strach, nie? Coś, coś, co nie wiedziałem skąd to jest. A to są rzeczy z, przesz- z przeszłości. Rzeczy, które y, Bóg chciał, chciał uzdrowić. I wiecie, że...
Łukasz,
I wiecie... Yy, proszę.
czy ty czytałeś Dereka Prince'a Boże lekarstwo na odrzucenie?
Nie czytałem.
A ja właśnie jestem po lekturze tej książeczki i osoby doznające odrzucenia popadają właśnie w okultyzm, w narkotyki i tak dalej.
Mhm. No dokładnie.
Pożyczę ci ją.
No to wiem, wiem, wiem.
Wszystko powiesz.
Yy. Wiecie, kiedy, kiedy po tej modlitwie, ja, to, ja też z tą modlitwą podeszłem z wiarą. Z wiarą, że ja staję, że, że, że bo po tej modlitwie przychodziły takie myśli, diabeł próbował mi rzucać, a co to, się spotkałeś tylko i co?
Mm.
To tylko był ten, modlitwa i tyle. Że to nie ma mocy. Przychodziły takie myśli. Ale ja też wyznawałem te rzeczy, które z, i, i z wiarą to przyjąłem i widzę owoce. I wiecie, to też... Yy, i dzisiaj nie żyję w takim, jak, jak się potępiałem wcześniej, często się osądzałem, yy, myślałem, yy, yy, co oni, o imię, inni o mnie pomyślą.
Mm.
Yy. I wiecie, co ciekawe, że po tym jakby więcej rozumiem Boga, więcej rozumiem Jego Słowo Boże. Więcej słyszę Boży głos. I to, to uwalnia, to co Ula mówiła, że to uwalnia, że uwalnia nas do wzrostu, uwalnia nas do wejścia w miejsce powołania woli od Boga dla, dla naszego życia. To chyba tyle.
Mm.
Amen.
Dziękujemy.